Środa, trzydziesty trzeci tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z drugiej księgi Machabejskiej opisuje słynne męczeństwo siedmiu synów jednej matki, która musiała oglądać, jak są mordowani, i bardzo ciekawe, że nie prosił o łaskawienie, nie pomstuje, nie narzeka jakoś albo nie traci wiary, ale nawet zachęca synów do tego, żeby wytrwali. Za co? Za to zostają zabici, że nie chcą zjeść wieprzowiny. No paradoks wydaje się dla nas. Ktoś by powiedział, no bez przesady mogliby zjeść trochę, nic by im nie zaszkodziło. Bez przesady, co to za matka, która godzi się na to, żeby po prostu zabijali ich dzieci. To jeszcze przed czasem, kiedy, kiedy było głębokie przekonanie, że, że jest życie po śmierci. Z naszego punktu widzenia ten fragment jest absurdalny i myślę, że wielu rodziców by powiedziało, że nigdy by się na coś takiego nie zgodzili. Owszem, wierzyć w Boga tak, ale nie za cenę śmierci swoich dzieci. Ale tu widać, jak daleko jesteśmy od takiego fundamentalnego stwierdzenia czy myślenia, że są wartości ważniejsze niż życie, że jest coś ważniejszego niż życie, że nigdy, nigdy, przenigdy człowiek nie powinien się sprzeniewierzyć Bogu, jeżeli chodzi o, o życie, nawet gdyby chodziło o życie. I owszem, można interpretować to tak czy inaczej, ale to, że ludzie potrafią wznieść się na taki poziom, to, że nawet dzieci potrafią już być tak dojrzałe w wierze, że zdają sobie sprawę, że życie bez Boga, życie bez wartości jest, <laughs> jest niewarte życia, no to się nam wszystko może odwrócić do góry nogami. To wszystko się nam może okazać po prostu, że, że tak naprawdę my żyjemy mega pozorami, mega pozorami, że, że nie ma w nas takiej wiary, tak mocnej wiary, która by powiedziała, no są sprawy dla mnie ważniejsze. I kiedy trzeba umrzeć, jak to nawet Słowacki mówi, na śmierć idą po kolei, jak kamienie przez Boga rzucane na szaniec, bo, bo wiedzą, że są sprawy, dla których warto. Czy wierzę tak w Boga? Czy poświęciłbym swoje dzieci? Czy byłbym za tym, żeby po prostu wszystko robić, żeby moje dzieci prędzej umarły niż, niż zgrzeszyły? To jest pytanie, które warto sobie dzisiaj każdemu z nas postawić. Psalm siedemnasty mówi o tym, że woła psalmista do Pana Boga, prosi o nakłonienie, żeby Pan Bóg nakłonił jego, swojego ucha. I używa też takiego ciekawego sformułowania: strzeż mnie jak źrenicy oka, ukryj mnie w cieniu Twych skrzydeł, strzeż mnie jak źrenicy oka. Co to jest Iszon? Iszon, czyli źrenica, córka oka dosłownie, źrenica. Co to jest źrenica? Bardzo ciekawe określenie, bo Isz to jest człowiek, a Iszon to jest taki mały człowieczek, mały człowiek. Dlaczego mówi się o źrenicy oka jako małym człowieku? Bo zauważcie, że jak patrzymy się w źrenicę drugiego człowieka, to widzimy siebie, ale takiego bardzo małego, bardzo malutkiego.
Więc kiedy on mówi o źrenicy oka, to tak jakby stał przed Bogiem, widział w, widział w oku Boga siebie jako malutkiego człowieczka i mówi: strzeż, strzeż mnie po prostu jak człowieczka Twojego oka. Strzeż mnie, ja stoję przed Tobą, jestem przekonany, że jesteś blisko mnie. Jestem jak ktoś, kto jest blisko Ciebie i wobec Twojej wszechmocy, tym bardziej jak jesteś Bogiem, bardzo malutki, ale proszę Cię o to, żebyś Ty mnie ustrzegł, żebyś mnie upilnował. Przepiękny obraz, owszem, antropomorficzny, mówimy, że, że Bóg ma oczy, mówimy o tym, że stoimy przed Jego oczami, ale też przepięknie pokazujący, że widzę, widzę siebie w oczach Bożych. Widzę siebie jako malutkiego człowieka, ale to znaczy, że, że Bóg też mnie widzi, skoro ja siebie widzę w Jego oczach. Widzisz mnie, Panie, więc proszę Cię, ustrzeż mnie, przypilnuj mnie, spraw, żeby mi się nic złego nie stało. Ewangelia opowiada o dziesięciu minach, przypowieść o dziesięciu minach, trochę taka inna wersja przypowieści o dziesięciu talentach, dlatego że z jednej strony tu jest mowa o niższej wartości, mina to jest około stu denarów, stu dniówek. Każdy dostaje tyle samo, nie tak jak w przypowieści o talentach, dostaje tyle samo po jednej. I zaskakująco mamy taką różnicę, że jeden zyskuje pięć, drugi dziesięć, trzeci nic. I zostają nagrodzeni według tego, co zyskali. Ten, co dostał pięć, zyskaje, dostaje pięć miast, ten, co zyskał dziesięć, dostaje władzę nad dziesięcioma miastami. No i wydaje się, że ten, co nie miał nic, to po prostu, no właśnie, powinien być obdarowany przez tych, którzy zarobili, no bo przecież jest najbiedniejszy. A jednak każą mu zabrać, jeszcze zostaje ukarany i dają nie temu, co ma pięć, tylko temu, co ma dziesięć. Ktoś by powiedział, no bez sensu, panie, ten już ma dziesięć. No dajcie temu, kto ma. Kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, nawet zabiorą temu, co ma. I takie wydaje się to dziwne, że to jest niby niesprawiedliwe, ale to jest mega logiczne. Jak ktoś z nas widzi, że w jednym banku ma pięć procent zysku, a w drugim banku dziesięć procent, to gdyby miał pieniądze, to wsadziłby oczywiście do tego banku, co jest dziesięć procent i wcale by to nie uważał, że to jest skandal. Pan w tej przypowieści daje temu, który najwięcej może pomnożyć, a karze tego, który, który tak naprawdę marnuje jego pieniędzy i nawet naraża na niebezpieczeństwo, bo, bo zawinął w chustkę zamiast dać gdzieś do banku albo do jakiegoś skarbca świątynnego, to, to zrobił, zachował się tak, że mało brakło, jeszcze te pieniądze ktoś by mógł ukraść. Ta przypowieść jest bardzo mądra, bo, bo pokazuje, że oprócz tego, że myśmy powinni pomagać ubogim, że powinniśmy dawać innym ludziom, to powinniśmy też gospodarzyć mądrze swoimi pieniędzmi. Powinniśmy naprawdę dawać pieniądze tym, którzy potrafią je dobrze pomnożyć, którzy je nie zmarnują, bo nie o to chodzi po prostu, żeby wszystko rozdać i żeby wszystko było zmarnowane. Mądrość życia polega na tym, że, że umiem dobrze gospodarzyć pieniędzmi, umiem je pomnażać i umiem się też dzielić. Życie bez jednego czy bez drugiego nie jest życiem w pełni ludzkim.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.